Witajcie moi kochani w misiowym świecie World Bears Joanny. Dzisiaj druga część tego sweterka i w drugiej części będziemy robić taki oto przepiękny listek. On wygląda, zobaczcie, w ten sposób. To tego nie widać, ale Wam pokazuję. Już jest przyszyty, robi się go bardzo prosto. Są tylko jakby trzy rzędy. I co do tego listka, to powiem Wam, że i tak samo słonecznika, że najpierw musimy zrobić te elementy, by dopiero później zrobić tą część, ponieważ mm, najlepiej sobie to właśnie na-, przygotować, bo zro-, kiedy zrobimy sobie ten przód, to najlepiej potem elementy, które sobie zrobicie, właśnie przyszyjemy do naszego sweterka. Później będzie mega ciężko i nie polecam. Dlatego pierw musimy zrobić sobie elementy, potem przód, będziemy później to wszystko sobie naszywać. Ja tu Wam pokażę od razu, jak ja naszywam ten, ten element listka i tak samo będziemy robić pozostałymi elementami, ale to dopiero jak skończymy ten listek zaraz. I będziemy robić kolejne części. Ja, słuchajcie, do tego projektu, jak już wiecie, w tym słoneczniku używać będę włóczki Gazzal Jeans, naprawdę wypasiona włóczka, na maskotki nie tylko, pięćdziesiąt gram, sto siedemdziesiąt metrów. Mamy tutaj kolor, akurat ten kolor nie pasuje, ale tu mamy szydełko trzy i pół i tak samo jak i druty. Ja tym razem będę używała szydełko trzy milimetry, więc zaczynamy. Do tego tam tak samo oczywiście będzie potrzebna do całego jakby projektu igła, więc tutaj oczywiście musimy na to zwracać również uwagę, oraz nożyczki, które gdzieś mi się na, na tą, ten moment wsiąkły, ale to nic. E, słuchajcie, wykonujemy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Łączymy wszystko oczkiem ścisłym i w tym naszym okręgu, który powstał, będziemy tworzyć pozostałe elementy i słupki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć oczek łańcuszka. Wykonujemy teraz sześć podwójnych słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ostatni szósty. Ogólnie mamy jakby siedem, ponieważ ten pierwszy też się liczy jako nasz podwójny, powiedzmy, słupek, ale go teraz nie liczymy. Ale ogólnie możemy też policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Trzy oczka łańcuszka, raz, dwa i trzy i z powrotem sześć podwójnych słupków. Raz, dwa, trzy, dwa razy oczywiście zawsze nawijamy, cztery, pięć i sześć. Tak to na tą chwilę wygląda. Pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Chowamy tutaj oczywiście na początek, tam gdzie było, wykonując oczko ścisłe. Teraz kolejny rząd. Wykonujemy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Tylko wyłączyć dźwięk, słuchajcie, żeby co by, co, co by Wam tam jakieś znowu dźwięki nie przychodziły. I lądujemy szydełkiem w piąte oczko. Piąte, czwarte, zależy tam kto ile z Was zrobi na początku. Ja zrobiłam pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wbijam się i wykonuję po prostu półsłupki teraz. Półsłupek pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. I teraz tutaj umieszczam szydełko w ten nasz łuk z trzech oczek łańcuszka, wykonując też półsłupek. Teraz jeden słupek, podwójny słupek, raz i dwa, słupek, Półsłupek i do końca po jednym półsłupku, już tutaj w każdym oczku po jednym półsłupku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i ostatnie oczko, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zakończamy tutaj znowu oczkiem ścisłym. I ostatni rząd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Standardowo. Znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wbijamy się tutaj w nasze oczko, wykonując oczko, yy, sorry, półsłupek, półsłupek, trzynaście oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, trzynaście. I przechodzimy tutaj na środek, gdzie był nasz podwójny słupek, wykonujemy półsłupek i znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście i trzynaście, trzynaście i umieszczamy tutaj na początku tego y, podwójnego słupka z oczek łańcuszka. Wykonujemy półsłupek i pięć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oczko ścisłe, oczko łańcuszka, wyciągamy i obcinamy. Mamy, słuchajcie, gotowy, przepiękny listek. Może oczywiście być bez tego tutaj, gdyby ktoś sobie chciał zrobić sam listek. Ja sobie takie coś zrobiłam, coś innego. U mnie to jest piękny kolor zielony, u Was jakaś zgniła zieleń, no ale trudno. I za chwilę pokażę Wam teraz, jak przyszyć ten element do, do naszego sweterka, bądź jakiejśkolwiek innej rzeczy, którą będziecie sobie wykonywać. Moi kochani, bierzemy tutaj sobie y, oczywiście tą samą włóczkę w tym samym kolorze i będziemy przyszywać tylko miejsce tu i tu. Pokażę może z tej tutaj strony, jak to wygląda. To zobaczcie, wygląda w ten sposób. Tu mamy przyszyty już właśnie słonecznik, ale pamiętajcie, że najpierw przyszywamy listki, a dopiero przyszywamy później, e, że tak powiem, słonecznik, ponieważ zobaczcie, to może nam pójść na nasz listek i właśnie o to chodzi, by zrobić efekt trzy D. Nie wiem, czy ktoś z Was maluje, czy nie, ale ważne jest to, by wiedzieć, że na przykład listek, który jak załóżmy jest w naturze, to jest tak, że on jest na przykład pod spodem, wtedy na przykład ten słonecznik jest na listku, a nie na odwrót. Więc jest to bardzo ważne. Tu akurat zrobiłam praktycznie tak, żeby się aż mało, powiedzmy mało nakładało, ale w kolejnym, na przykład tutaj, będzie tutaj z pewnością listek będzie mm, tak zrobiony, że on będzie, ten y, słonecznik będzie po prostu zakrywał ten listek, chyba że zrobię go tutaj, ale i tak wtedy on będzie jakby go nakrywał. Zatem to jest bardzo, bardzo ważne. No i teraz tutaj ogólnie wbijamy się. Trzeba tu sobie oczywiście wziąć na przykład też jakieś na przykład spineczki, w sensie igiełki czy, czy szpilki przyłożyć, ponieważ ja teraz chwilowo obecnie tutaj nie mam. Muszę wziąć z innego miejsca. To Wam później pokażę mniej więcej, jak się uda, chyba że sobie dacie tutaj teraz radę zrobić sami. To po prostu, słuchajcie, wkładamy. Jak się włoży coś, o, tutaj troszeczkę zostawiamy, by później oczywiście schować tą też naszą tutaj włóczkę. I teraz robimy w ten sposób, że takie przeszywania, tak? Więc przeciągamy tutaj sobie naszą igłę, przeciągamy i przekładamy tu. Gdybym to miała, słuchajcie, spięte, byłoby lepiej, no ale nie mam, to teraz muszę jakoś się ratować. Możemy też sobie to oczywiście położyć, wtedy też to będzie nam bardziej wygodnie. I znowu wychodzimy gdzieś tutaj i przekładamy. Czyli po prostu chodzi o to, by to ładnie tutaj przyszyć, zaszyć, ale zwłaszcza w miejscu, gdzie byśmy mieli na przykład właśnie mniej więcej też włożyć nasze szydełko. I to jest właśnie bardzo tutaj ważne, by to wyglądało estetycznie. Teraz to Wam przybliżę jeszcze bardziej.
O, tak to by wyglądało, słuchajcie. Po prostu tutaj sobie przeciągamy i zszywamy. Wtedy, wtedy tego tu właśnie nie będzie widać, będzie to ładnie wyglądało, a to będzie nam tu sobie odstawało, gdy tam będzie coś tam się na przykład z tym robiło, czy coś dla tego, dla jakiegoś tam fajnego wzoru, takiego efektu trzy D. Zatem tak to wygląda. Spotkałam teraz tu się na końcu. Pokażę Wam, jak ja zamykam, w sensie zabezpieczam całą naszą tą pracę, gdy zszywam. Ok, zobaczcie, przyszyłam już cały listek. Naprawdę to wygląda coraz bardziej mi się podoba, jest to naprawdę rewelacja. Tutaj tak samo jak będę jeszcze przyszywała na przykład te słoneczniki, właśnie te listki. Co do zakończenia, po prostu najlepiej wziąć szydełko, może być też oczywiście igła, przeciągnąć tutaj tą swoją robótkę, tą niteczkę i przeciągnąć jakby przez oczko. Zaciągamy, możemy to oczywiście powtórzyć jeszcze raz, by tutaj nam się to lepiej wszystko trzymało. Gdzieś tam. Najlepiej pod miejscem, gdzie jest listek, żeby to nie wychodziło gdzieś na zewnątrz. I resztę albo chowamy tutaj gdzieś w naszą robótkę, albo po prostu obcinamy. I tak, słuchajcie, robimy z kolejną tutaj częścią, drugą stroną i praktycznie mamy gotowy listek przyszyty. Uwierzcie mi, na żywo to wygląda po prostu cudownie. Zdjęcia z pewnością będziecie mieć na początku filmiku i na końcu, tak jak zawsze, oraz już później na modelce, czyli mojej córeczce, która będzie prezentowała ten cały sweterek. Zatem mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Wybaczcie za jakieś niedoskonałości. Lekko jestem trochę chyba podziębiona zatokowo. Także jak coś, zapraszam na kolejne filmiki, na kolejne części. Dajcie lajka, komentarz, subskrypcję kanału, udostępniajcie, komentujcie. Będzie mi bardzo miło, że moja praca nie idzie na darmo, a ktoś z niej korzysta. O. Bye bye!